Najnowsze wiadomości o Pawn Stars, Chumlee, którego prawdziwe imię to Austin Lee Russell. Właśnie poznaliśmy warunki ugody, która uchroni go przed odsiadką w więzieniu. Świat Ricka Harrisona rozpada się na naszych oczach. Jego syn skazany na dożywocie. Chumlee uwikłany w koszmar więzienny w gorzkiej wojnie rodzinnej, która grozi zniszczeniem wszystkiego, co zbudował. Imperium Pawn Stars, kiedyś niepowstrzymane, teraz balansuje na krawędzi ruiny. Dołącz, gdy prawda o upadku Ricka zostanie ujawniona. A tu, co nastąpi, zaszokuje wszystkich. Upadek dynastii Vegas. Rick Harrison, obecnie 59-latek, tonie w nieustającej burzy rodzinnych katastrof i prawnych walk. To, co zaczęło się jako szepty o skazaniu jego syna na dożywocie, przerodziło się w ponurą rzeczywistość. Imperium Pawn Stars. Niegdyś maszyna do drukowania pieniędzy. Z dnia na dzień staje się coraz bardziej chwiejne. Właśnie wtedy, gdy wydaje się, że gorzej być nie może, dzieje się. A w cieniu upadającej dynastii pojawia się zdrada, która zmieni wszystko na zawsze. Pawn Stars nie było jakimś szczęśliwym trafem. Został zbudowany od podstaw przez Ricka i jego ojca Richarda, który był tak twardy, jak tylko mógł być. Rozumiał pieniądze, biznes i nie tolerował bzdur. Fani szanowali jego bezpośrednie, bezfiltrowe podejście. Kiedy Richard zmarł w 2018 roku, sklep stracił nie tylko swojego założyciela. Stracił kręgosłup. Wielu ludzi lubi lekcje historii. Jest w tym wiele różnych aspektów. Wielu osobom podoba się interakcja rodzinna. Dzieciaki uwielbiają Chumlee. Rick zrobił wszystko, co mógł, aby wszystko szło do przodu. Ale kłopoty już czekały w kuluarach, gotowe do ataku. Prowadzenie lombardu w Las Vegas nigdy nie było czymś efektownym. Opóźnione płatności, niskie marże i klienci przynoszący więcej bólu głowy niż wartościowych towarów sprawiali, że codzienna charówka była ciężka. Ale Rick miał zwycięską formułę. Opowiadanie historii. Wiedział, że ludzie nie kupują tylko przedmiotów. Kupują historię, połączenie z czymś większym. To właśnie sprawiło, że Pawn Stars odniosło sukces. Rzadkie, dziwne przedmioty i jeszcze bardziej szalone historie z nimi związane. Potem w 2009 roku pojawił się program telewizyjny. Nikt tego nie przewidział, ale z dnia na dzień Rick, jego syn Corey i ich wieloletni przyjaciel Chumlee stali się powszechnie znani. Od pirackich mieczy po starożytne monety. Ludzie uwielbiali oglądać, jak zawierają umowy. Cięty język Coreya, głupkowate wybryki Chumlee i umiejętność targowania się Ricka sprawiły, że program stał się natychmiastowym hitem. Ale sława ma sposób na wypaczanie sytuacji. Pozwy się piętrzyły, rodzinne waśnie wybuchały, a chaos za kulisami stał się niemożliwy do zignorowania. Do roku 2022 nie dało się już dłużej ukrywać problemów. Matka Ricka, Joanne, pozwała go do sądu o własność sklepu. Twierdziła, że oszukał ją, by podpisała jej udział, gdy wracała do zdrowia po śpiączce. Upierał się, że dokładnie wiedziała, co robi.
Pozew wymagał pełnego rozliczenia ponad 500 tysięcy dolarów i nawet zażądał nakazu powstrzymania go od sprzedaży aktywów sklepu. Toy Expo to ekscytujące wydarzenie. Od pierwszego dnia jest pełne ludzi. Więc jesteśmy w tym drugi dzień. Wczoraj odebrałem pół ciężarówki zabawek. Jakby tego było mało, pandemia uderzyła w ich biznes jak pociąg towarowy. Kiedyś sklep zarabiał miliony, a w ciągu całego roku zarobił zaledwie 37 tysięcy dolarów. A potem był Chumlee. Na ekranie był uroczym klaunem. Poza ekranem przyciągał kłopoty. W 2016 roku jego dom został przeszukany podczas śledztwa karnego. Oskarżenia o napaść na tle seksualnym nie zostały postawione, ale policja znalazła wystarczająco dużo narkotyków i niezarejestrowanej broni palnej, aby oskarżyć go o wiele przestępstw. Udało mu się uniknąć więzienia dzięki ugodzie, ale jego reputacja została trwale zniszczona. Fani byli oszołomieni, a program mocno ucierpiał. Corey również nie trzymał się z dala od kłopotów. Znany ze swojej lekkomyślności, wdawał się w bójki w barach i miał kłopotliwe sytuacje prawne. W roku 2020 wynajął pojazd rekreacyjny na wycieczkę na pustynię. Rozbił go i rzekomo odmówił zapłaty odszkodowania. Właściciel twierdził, że zostawił pojazd zdewastowany, zaśmiecony pustymi butelkami i śmieciami. To był kolejny publiczny wstyd dla rodziny Harrisonów. Nawet tak zwani eksperci występujący w programie nie byli odporni na skandale. Johnny Jimenez Jr., częsty ekspert od zabawek, został oskarżony w sprawie przemocy domowej. Potem był Drew Max, guru pamiątek sportowych, który wplątał się w skandal oszustwa. Podobno uwierzytelniał fałszywe przedmioty kolekcjonerskie, co doprowadziło do pozwów sądowych i poważnego kryzysu wiarygodności programu. Z biegiem lat fani zaczęli zauważać, że coś jest nie tak. Pawn Stars straciło swoją magię. Kiedyś spontaniczne momenty wydawały się wyreżyserowane, negocjacje wydawały się wyreżyserowane, a osobiste dramaty przyćmiły historię i interesy. To, co kiedyś było zabawnym nurkowaniem w historycznych artefaktach, przerodziło się w zwolnionym tempie w katastrofę samochodową rodzinnych zdrad i skandali. Rick próbował rozszerzyć swoje imperium o Pawn Plaza, kompleks handlowy w pobliżu sklepu, ale przedsięwzięcie to upadło. Przedsiębiorcy w środku obwiniali go o to, że nie wypromował okolicy w odpowiedni sposób. Potem nastąpiły procesy sądowe i kolejny ambitny plan poszedł z dymem. Tymczasem show kulało, ale nawet najbardziej zagorzali fani przyznali, że nie było już tym, czym było kiedyś. Kiedyś kwitnące imperium słabło, wymykając się Rickowi z rąk. Jeden błąd naraz. Mimo wszystko Rick wiedział jedno na pewno. Show nie będzie trwać wiecznie. Starał się zabezpieczyć inne inwestycje, nieruchomości, różne przedsięwzięcia biznesowe, cokolwiek, by utrzymać swój majątek w nienaruszonym stanie. Sklep widział już wszystko. Wielkie marzenia, ciężkie straty i zaskakujące wygrane. Ale kolejni sprzedawcy przynieśli zupełnie nową grę. Gotówkę, przedmioty kolekcjonerskie i bezwzględne interesy.
Facet wkracza, pewny siebie, trzymając coś, co wygląda jak 10-funtowy brytyjski banknot. Ale nie, to nie jest byle jaki banknot. Został oszpecony przez niesławnego artystę ulicznego Banksiego. Sprzedawca myśli, że zgarnął jackpota. Stary człowiek rzucił na to okiem. Nie zrobił na nim wrażenia. To podrobione pieniądze. I nie myli się. Ale facet upiera się, że prace Banksiego sprzedają się za tysiące. Stary człowiek nie daje się na to nabrać. Dla niego to po prostu zdewastowane pieniądze. Sprowadzają eksperta. Okazuje się, że to prawdziwa sztuka Banksiego. Ale nie jest to rzadki okaz. Wartość. Może kilkaset dolarów. Sprzedawca, który kiedyś marzył o wielkiej wypłacie, próbuje uratować. Co się da. Celuje w 500. Stary człowiek nie ma szans. Brutalne negocjacje później i facet odchodzi z 400. Mógł oczekiwać więcej, ale stary człowiek wiedział dokładnie, co robi. A oto kawałek historii. Weteran marynarki wchodzi i niesie stary sekstant. Kiedyś używany na amerykańskim statku Hector, statku naprawczym z czasów II wojny światowej. Facet ma historię, a staruszek kocha historię wojskowości. Więc jest między nimi pewien wspólny grunt. Ale bądźmy realistami. To nie lata 800. I nikt już nie żegluje sekstantem. Sprzedawca chce prawie 400 dolców. Starszy pan, mądry jak zawsze, wie, że istnieją kolekcjonerzy, ale to rzadki gatunek. On zaniża stawkę do 200. Sprzedawca próbuje się bronić, ale negocjacje są trudne, gdy stajesz naprzeciwko doświadczonego eksperta od pionków. Ale przy 390 nie czuję się komfortowo. Byłoby mi wygodnie za 200. W ten sposób mogę poprosić o 3, wziąć pierwsze 275 i przejść przez drzwi. Umawiają się na 265. Nieźle. Ale zdecydowanie nie jest to wielka wypłata, o jakiej marzył sprzedawca. Stare, czarno-białe zdjęcie panoramiczne lotniska z II wojny światowej w Las Vegas. Brzmi fajnie. Sprzedawca wpada, pewny, że ma relikwię wartą co najmniej 500 dolców. Staruszek ledwo drgnął. To ciekawy przedmiot. Jason. Ale jest w tym jakaś brutalna prawda.
2.
Że jest stare, nie oznacza, że jest wartościowe. Zwraca uwagę, że miłośnikom historii może się podobać, ale nie sprzedaje się tak szybko. Sprzedawca trzyma się nadziei i próbuje odpowiedzieć ceną 400. Staruszek pozostaje zimny. Oferuje marne 100 dolców. Sprzedawca, zszokowany, próbuje się targować. Nie ma szans. Wychodzi, wciąż trzymając zdjęcie. Wyciągnięta lekcja. Wartość sentymentalna nie przekłada się na dolary w świecie lombardów. Nic nie przyciąga uwagi starca tak jak broń z czasów wojny secesyjnej. Auto Revolver Savage Navy.
To dziwnie wyglądająca broń palna, a sprzedawca wie, że jest rzadka. Zaczyna wysoko. 1800 dolców. Stary człowiek nie gryzie. Wzywa eksperta od broni, który potwierdza, że jest to autentyczna broń, ale wyjaśnia, dlaczego nie była to wówczas gorąca sprzedaż. Broń była ciężka, niezgrabna, niepraktyczna, ale kolekcjonerzy kochają dziwną historię. Wartość? Może 2000 góra. Sprzedawca wciąż marzy o dużej wypłacie, ale staruszek nie jest tu, żeby przepłacać. Rzuca ofertę. 800 dolców. Sprzedawca prawie się dusi. 800 dolarów. Rick. Ni, to się nie zdarzy. Ni, myślę raczej o 1050. Naprawdę. Call. Wiesz, miałem nadzieję, że dostanę około 1800 za broń. Krążą tam i z powrotem, tańcząc wokół liczb. Ale ostatecznie starzec obstaje przy swoim. Transakcja kończy się na 1400. Nie jest to zły interes dla sprzedawcy. Ale starzec i tak wyszedł zwycięsko. Przydzielona piłka baseballowa z drużyny Yankees z 1951 roku brzmi jak marzenie dla kolekcjonerów sportowych. Sprzedawca ma piłkę podpisaną przez legendy takie jak Mickey Mantle i Joe DiMaggio. Brzmi świetnie, dopóki na to nie spojrzysz. Zużyte podpisy, wyblakłe, bez dokumentów uwierzytelniających. Stary człowiek wie, że nie warto ryzykować, kupując pamiątki sportowe. Sprowadza eksperta, który potwierdza, że jest to legalne, ale w kiepskim stanie. Wysoka wartość? Nie. Sprzedawca, który liczy na 3000, zderza się z rzeczywistością. Stary człowiek oferuje 800 dolców, tłumacząc, że stan jest wszystkim. Sprzedawca zmiażdżony wychodzi, wciąż trzymając piłkę. Nie ma tu żadnej umowy. Włącz nostalgię. Superfan wchodzi do sklepu z domowej roboty plecakiem protonowym Ghostbusters. Ma światła, przyciski, efekty dźwiękowe. Cały zestaw. Starszy pan nie był pod wrażeniem. Że kolekcjonerskie przedmioty dla nerdów mają rynek, ale tylko dla właściwego kupca. Sprzedawca, przekonany, że zbudował coś wyjątkowego, zażądał 2000. Stary człowiek szydzi. Replika czy nie? To nie jest rekwizyt do użytku ekranowego. A nerdy mają tendencję do budowania własnych zamiast kupowania. Oferuje 1000 dolców. Stanowczy. Sprzedawca waha się, ale ostatecznie bierze. Mógł wydać więcej na budowę, ale teraz ma gotówkę na swój kolejny projekt. Chcesz iść obejrzeć Ghostbusters? Nie. Nie. Zabieraj się do roboty. Chciałbym dostać trochę więcej pieniędzy niż 1050. Miałem pewnie tyle, ale teraz mam trochę pieniędzy. I mam na myśli sześciostopową drewnianą indyjską statuę. To przyciąga wzrok. Sprzedawca ma z nim nostalgię. Kiedyś stał przed sklepem tytoniowym jego dziadka, ale wartość sentymentalna nie płaci rachunków. Więc ma nadzieję, że uda mu się zarobić.
Stary człowiek to sprawdza. Dobry kształt, ręcznie rzeźbiony. Ale bądźmy realistami. Ile osób szuka gigantycznej drewnianej statuy? Sprzedawca chce 900. Stary człowiek się śmieje. Rzuca 400. Sprzedawca walczy o 6, ale stary człowiek obstaje przy swoim. Jeśli nie może tego sprzedać z zyskiem, nie ma transakcji. Sprzedawca się poddaje. Jest 400. Stary człowiek znów wygrywa. Czasem sklep przypominał galerię sztuki. Wielkie nazwiska, wielkie nadzieje i cienka granica między szczęściem a rozczarowaniem. Nie każda sztuka jest bezcenna. Jakiś facet wszedł z czymś, call, jak twierdził. Było ceramiczną sową Picassa, chcąc zarobić na tym poważną kasę. Nie był to byle jaki wazon. Został wykonany przez samego Picassa w latach 40. lub 50. XX wieku. Część limitowanej edycji 500 sztuk. Teraz limitowana edycja brzmi elegancko, ale Picasso zrobił mnóstwo tych sów. Każda partia była ostemplowana, ponumerowana i wysłana do mas. Wtedy nikt nie spodziewał się, że będą cenne, ale po kilku dekadach są warte duże pieniądze. Przynajmniej na to liczył sprzedawca. Właściciel trzymał ten wazon w domu przez ponad 35 lat, ale po przeprowadzce uznał, że nadszedł czas, aby go spieniężyć. Wszedł, licząc na 35 tysięcy dolarów. Odważny ruch. Oczywiście Rick z Lombardu nie zamierzał po prostu uwierzyć mu na słowo. Sprowadził eksperta, aby przyjrzał się temu bliżej. Ten profesjonalista od sztuki znał się na rzeczy. Potwierdził, że to prawda, wskazując kluczowe szczegóły, właściwe stemple, prawidłowe oznaczenia i nieskazitelny stan. Ta ostatnia część jest kluczowa. Stan może być decydujący. Niektóre z tych wazonów mają odpryski, pęknięcia lub blaknięcie, ale ten był tak świeży, jak w dniu, w którym zrobił go Picasso. Potem nadeszła bomba cenowa. Jasne. Niektórzy sprzedawcy wystawiają te wazony za 61 tysięcy dolarów online, ale to tylko pobożne życzenie. Realistycznie rzecz biorąc, ten przedmiot mógłby przynieść w najlepszym razie 25 tysięcy dolarów. To znacznie mniej, niż chciał sprzedawca. Ale w świecie lombardów rzeczywistość uderza mocno. Rozpoczęły się negocjacje. Rick wyrzucił 15 tysięcy dolarów. Chad mówi, że to prawda. A tu, co powiedział o wejściu do sieci i sprawdzaniu cen, jest prawdą w odniesieniu do wszystkiego. Ludzie mogą pytać cały dzień. To jest to, co dostają na końcu. To ważne. Masz za to 15 tysięcy do? Nie, nie uda się. Sprzedawca nie chciał tego. Targowali się jak para pokerzystów, próbując sprawdzić nawzajem swój blef. Ostatecznie magiczną liczbą było 17 tysięcy. Nieźle jak na wazon, który zbierał kurz przez dziesięciolecia. Terrace. Kiedy myślisz, że widziałeś już wszystko, pojawia się kolejny przedmiot Picassa. Tym razem wydruk w ramie z lat 50. Nazywał się Czaszka Kozy na stole i był częścią serii 150 egzemplarzy.
Właściciel wycenił go kilka lat temu na prawie 19 500 dolarów i uznał, że 16 tysięcy to uczciwa cena. Pracownicy Lombardu nie zamierzali wydawać takich pieniędzy bez konsultacji z własnym ekspertem. Okazało się, że była to akwatinta, wymyślny sposób na powiedzenie, że wyglądała jak akwarela, ale nie była malowana ręcznie. Wartościowe? Tak. Ale czy było warte 16 tysięcy dolarów? Nie do końca. Po szybkim telefonie do szefa najwyższa oferta wynosiła 11 tysięcy. Sprzedawca wahał się, ale ostatecznie przyjął ofertę. Kolejny Picasso zmienił właściciela, a Lombard dodał kolejny drogi obiekt do swojej kolekcji. Wtedy pojawiła się prawdziwa dzika karta. 6 rycin Picassa z limitowanej edycji książki. Sprzedawca chciał za nie 5000 dolców, licząc na to, że wszystko z nazwiskiem Picassa sprzeda się jak świeże bułeczki. Ale jest pewien haczyk. Chociaż Picasso jest jednym z największych nazwisk w sztuce, nie wszystko, czego się dotknął, zamienia się w złoto. Niektóre z jego prac osiągają ceny milionów, podczas gdy inne ledwo przekraczają kilkaset dolarów. Eksperci pojawili się i potwierdzili, że są prawdziwe. Stanowią część specjalnej kolekcji ilustracji Picassa do książki zatytułowanej Lisistrata. Najlepsza część? Książka była podpisana przez samego Picassa. To znacznie podniosło jej wartość. Cena detaliczna za całość mogła osiągnąć 10 tysięcy, ale podzielenie jej na pojedyncze strony mogłoby przynieść jeszcze więcej gotówki. Rick nie miał zamiaru wyłożyć 5000 bez negocjacji. Sprzedawca naciskał na 6000 i po kilku negocjacjach Rick się zgodził. Stało się to 6000, a kolejny zestaw prac Picassa znalazł nowy dom. No to zaczynamy. Mamy umowę. I uścisnę ci dłoń. Znasz procedurę. Pójdziemy załatwić trochę papierkowej roboty. Ustalam kwotę 6000 dolarów. To tysiące. Więcej niż myślałem, że mogę uzyskać z książki, więc biorę. Ale parada Picassa jeszcze się nie skończyła. Inny sprzedawca wszedł z tym, co nazwał odbitką Picassa z kolekcji La Celestine z 1968 roku. Problem? Brak dokumentów. W świecie sztuki brak dokumentacji jest jak próba sprzedaży samochodu bez tytułu. To wzbudza wszelkiego rodzaju podejrzenia. Rick zabrał go do swojego ulubionego handlarza dziełami sztuki w celu weryfikacji. Po sprawdzeniu jakości papieru, śladów na płycie i ogólnego stanu, ekspert dał zielone światło. Było prawdziwe, ale nie do końca jackpot. Picasso zrobił ich wiele, a bez jego podpisu nie były warte tyle, ile niektórzy mogliby sądzić. Wartość rynkowa? Gdzieś pomiędzy 2000 a 3000 dolarów. Sprzedawca miał moment sprostowania rzeczywistości, gdy uświadomił sobie, że jego rodzina zapłaciła za niego 9000 dolarów na statku wycieczkowym. Aukcje statków wycieczkowych mają tendencję do zawyżania cen, a to był tego dowód.
Rick rzucił ofertę 1500 dolarów i po pewnym wahaniu sprzedawca wziął gotówkę. Właśnie wtedy, gdy myślisz, że sklep miał już dość Picassa na jeden dzień, wszedł inny sprzedawca z dwoma grafikami Picassa. Jedna była rysunkiem gołębia, a druga dziełem zatytułowanym Poor Robbie. Picasso wykonał ich tysiące, ale niektóre były warte więcej niż inne. Ekspert od sztuki przyjrzał się im i potwierdził, że choć były autentyczne, nie były to rzadkie perełki. Odbitka gołębia była litografią produkowaną masowo, wartą może 200 dolarów w dobry dzień. Biedny Robbie był lepszy z tych dwóch. Wczesne wydanie wydrukowane na papierze wysokiej jakości. Ekspert oszacował, że może zostać sprzedany za kwotę od 800 do 1500 dolarów w galerii. Sprzedawca pierwotnie chciał 1000 dolarów za oba, ale Rick nie zamierzał przepłacać. Oddał gołębia i zaoferował 650 dolarów za biednego Robiego. Sprzedawca przyjął ofertę, wiedząc, że lepiej wyjść z gotówką niż czekać, licząc na więcej. Czy negocjacje Ricka były sprytnym posunięciem biznesowym, czy też niesprawiedliwie zaniżył cenę sprzedawcy? Daj nam znać w komentarzach. Polub i zasubskrybuj, aby otrzymywać więcej interesujących ofert i debat.